Hej, hej, hello, siemaneczko wszystkim, z tej strony Power, witam was w kolejnym odcinku z Mafii 3 i wiecie co? Pojawił się update, zajmował całe 5,8 giga, coś poprawia podobno z tymi efektami świetlnymi niektórymi. Coś tam poprawia przy samochodach, jakieś bagowanie się samochodów, to może to fantastyczne czerwone autko, które zawsze mi skakało, może w końcu przestanie. I uwaga! Dodali możliwość zmiany ubrania, fuck yeah, kurwa, i mamy kilka stroi gotowych, takich dosyć. Dobra, mamy wygodne ciuchy, co? Mam białą koszulkę, o, więzień na przepustce, pełen rynsztunek. Aha, czyli to są takie typowo chyba, nie wiem, wojskowe? O, w tym biegamy, nie? Tutaj nagle Lincoln dostaje zarostu. Lincoln? Lincoln. Dobra, nie Franklin, Lincoln. Nie, to jest takie typowo na luzie, to też jest takie spoko wygląda, nie? Jak tak na mudzina. Mamy kurwa garnitury i to już wygląda dosyć fajnie, już bardziej mafijnie, tylko brakuje mi kurwa jebanego kapelusza. To mnie boli. To mnie boli w tym momencie. Nie ma kapelusza. No i mamy stroje jakieś specjalne, nie? Kurtka, rękawiczki i tutaj jest kurwa, no ja pierdolę normalnie, kurwa Morfeusz. No i tutaj jest z początku, na samym początku gry mieliśmy taki fryz i ten. No. No może nie będę golił go na łyso i nie będę robił z niego Morfeusza, bo to ewidentnie tak wygląda, jakby miał dłuższą tą kurtkę, taką wiecie, katanę jak Morfeusz miał, to już w ogóle, nie? Ale jak już mamy możliwość zmiany stroju, to z miłą chęcią założę sobie na przykład coś takiego, bo bieganie w tej kurtałce czasami już mnie zaczyna po prostu denerwować. A nie chcę mu zmieniać jakoś, wiecie, nienaturalnie fryzury, że tak powiem, temu naszemu bohateroju. Dlatego też po prostu założymy takie coś. Mamy odsłonięte ramiona, Murzyn wygląda bardziej dopakowanie i tyle, nie? Dobra. Miałem zacząć to w ogóle od grę zacząć miałem już praktycznie od miejsca misji, tylko że no pojawił się update.
Wheels Del Rey Hollow.
Aye, I'll get her out to you right away.
Okej, to autko wygląda fajnie, już widzę, że chyba nie podskakuje.
Wheels and an engine. You're set.
That's a big help.
I hura, ono nie podskakuje. No nie, no to jest normalnie. Normalnie telefon mam, poczekajcie. Dobra, no okej. <clears throat> Okay. Boże, no i przydzwoniłem, no wiuśkie Ferrari. Nie, w sumie nie wiem, co to za auto, ale... O!
Boże, jak to turbina jakaś tu piszczy, czy co? Halo. Widzę, że słońce tak troszeczkę mniej jebie po oczach, że tak powiem, czyli widać coś przez to słońce, a nie tak jak wcześniej nie było widać nic. No, może coś poprawili w tej mafii, no może coś poprawili, ale ile oni by jeszcze musieli patchy wydać, żeby to było tak, jak było w Mafii 2. Że policja, wiecie, na przekroczenie prędkości reaguje, że można dawać łapówki, że można, nie wiem, tam chyba w Mafii 2 się dało tankować, jakieś tam zbicia szyb i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No masa rzeczy, po prostu masę rzeczy musieliby tu wrzucić, żeby hejt na Mafię 3 zszedł. <clears throat> No i przede wszystkim musieliby zmienić połowę linii fabularnej. <laughs> Jakby misje nie były monotonne, żeby naprawdę to było jakoś fajnie zrobione, że nie wiem, wbijamy z ekipą, że wpadamy z Vito gdzieś, czy z Cassandrą, no czy we trójkę, no. Tak jak, czy nie było fajne, jak się z Berkiem broniliśmy tam u niego? No to było lepsze, no. No i ewentualnie, no tutaj misje z Capo są jakieś ciekawe, no a reszta to niszczenie biznesów, po co to? Po co? Ile ta gra by była fajniejsza i szybsza i by była bardziej wartka akcja. Wjebali stealtha, fajnie. Fajny jest ten stealth, naprawdę. To w niektórych misjach by się pewnie przydał. <clears throat> Pamiętam, w Mafii 2 też było parę takich misji skradankowych, tylko tamten stealth był taki średniaczek, no a tutaj już jest fajny stealth, no i by było bardzo miło, wiecie, żeby to jakoś dobrze sobie porozmieszczali, no ale no... Oni to zrobili po prostu w taki sposób, że wszędzie mamy to samo. God damn it. Dlaczego? Czy ludzie z 2K3, kurwa, którzy przeszli tam do tego hangaru całego, nie mogli powiedzieć, ej, zróbmy Mafię 2 na sterydach? Mogli, mogli, kurwa. Mogli to zmodyfikować wszystko z Mafii dwójki. Takie głupie szczegóły nawet, tak, że wiecie, że jak zabijemy kogoś, no Lincoln po prostu wchodzi w to ciało i tyle, a w Mafii 2 Vito stawiał nogę na ciele, nie? I to już takie było inne troszeczkę. A, i to jest zmiany czasu, Boże. To już było takie troszeczkę, wiecie, inne, nie? Że on stawia tą nogę na ciele, że... Co tam jeszcze było? Ja tu mu koszula trochę wystaje spod tej kamizelki. A, ślady krwi, właśnie. Jak się przechodziło przez ciało, to zostawały ślady krwi. Czy na oponach, czy na butach, czy gdziekolwiek.
No, wyciągnę sobie tą pukaweczkę. Gdzieś tu byli przeciwnicy, ale ich na razie nie widzę. Dobra, tam ktoś jest, co? Dobra, strasznie głośno się przykleja do niektórych osłon ten nasz kurna koleżka. Tam ktoś łazi. Nie wiem, czy ja tu sobie, wiecie, wylukam sobie wszystkich, nie? Okej. <clears throat> Nie wiem, ile tu było? 4, może 5. Nie było ich tu jakoś specjalnie dużo. Tylko też raczej...
Come on, Alvarez. Don't make this harder than it needs to be. We gonna hurt you.
Speak for yourself. I get my hands on that little spick fuck, and you won't do a damn thing.
We got ourselves a guest. Take him down. Ah, I'm hit.
Ha.
He's not Go, go, go!
O.
Oh, fuck, I asked him.
Dobra.
Take more than you to hurt.
Spokojnie, powoli się wszystkich rozpierdoli. W sumie już nie muszę być cicho, nie?
Scares me. Fuck you.
Pięknie. Pięknie, aż pałka mięknie. Rozwaleni. Cudownie. <clears throat> Alvarez się tu chowa. No oni nie mogli wejść, a ja daję jednego kopa i wchodzę, nie?
Hold your fire! I'm here to help you!
¡Come mierda! ¡Váyanse todo para la pinga!
Jesus Christ. You understand English?
¿Sí?
I killed the men outside. I only want to talk to you, so I'm gonna put my gun down, all right?
If you try and fuck me, I kill you!
Fair enough.
You're the one who wants to kill me!
I wasn't trying to kill you, I was trying to find you. Your uncle, he sold you out. He ain't coming to get you.
You're lying. I spoke to him, he said he was sending a boat.
Wait, you think it's a coincidence that as soon as you got here, those greaseballs showed up? Zarraga called Marcano, told him where to find you.
I must find a phone.
Jesus, man, there's no one for you to call. Marcano is never gonna let you out of this city. He's gonna use you, and when he gets what he wants, he's gonna kill you. The only shot at getting out of this alive is me.
What do you want from me?
Tell me where Marcano's counterfeit operation is set up and we're square.
Everything is in a boxing ring that Tony Marcano owns, but it's already up and running.
Hey, that's all I need to know. Come on. It's time we got the hell out of here.
Where are you taking me?
I know someone who can get you out of the city. Make sure Marcano doesn't find you.
Me.
If you want to live through this, stick close to me. You understand?
I see.
Cieszy mnie jedna rzecz w tym momencie.
To my car.
I can get us...
No. We take mine.
If it'll get you out of here, sure. Just keep your head down.
No me llevarán de nuevo!
Konkretnie cieszy mnie to, że w cutscence dalej byliśmy ubrani w to samo. Oczywiście gra wjebała teraz jakąś epicką muzyczkę, którą zresztą wiecie co, ja chyba przyciszę troszeczkę. Nie wiem, po mojemu ta muzyka jest dalej z podobną głośnością. Ale to nic, to nic, to nic. Nie widzę przeciwników w ogóle, także chyba trzeba po prostu podejść sobie bliżej. On tu z góry napierdala, a ja nic nie widzę. Dobra, tutaj są, co? Rzuciłbym tam wam coś, chłopaczki, na przykład granacik. Dobra, jeden nawet, że umarł. Czemu ja mam wybrany pistolet? Nie wiem. Pięknie. <laughs> Nice. Nie, X-em się przeładowywuje, dobra. No już wiecie, się troszeczkę do innej gry przyzwyczaiłem, no wiecie, do Watch Dogsów tam się przeładowywuje lewą gałką, a tu się kurwa sprintuje lewą gałką. <clears throat>
Guess I'm going first. Say goodnight to the asshole. I ain't broke a sweat yet.
O kurwa, dobra, podleźli mi tutaj. Gady jedne. Trochę mnie zaszli od boku, nie zauważyłem tego. A nic mi się nie stało, na całe szczęście.
Bang, bang. Tutaj był jakiś kolega jeszcze. Halo, skąd wy tam strzelacie? Tam się schowałeś, co?
He's over here.
It's over here. Nie, już nie jest over here. Dobra, tam jest ostatni chyba.
I don't have your attention. You can
Nie, tutaj jest ostatni. Pięknie. Dobra, tu jest chyba jakieś jego auto, co? Jak ja mam tu wejść? Tędy, tędy. Jak znam życie, no trzeba jechać pewnie jego autem. Nie możemy jechać moim, bo coś tam. <clears throat> Także, no lepiej wejdźmy, jedźmy tym, bo jest zaznaczone, także. Jeszcze jakby odpaliło, to by było miło, nie? Dobra, no jest jakieś takie... No nawet, że to jakoś jedzie. Mam nadzieję, że to dojedzie do celu. Mamy 7 minut na dojechanie. Nie wiem, czy to jest spoko czas, czy nie. God damn it. <clears throat> No, przynajmniej on strzela. Strzela do nich, także nie ma tragedii.
cover me while I reload.
Chyba straciłem oponę.
It's joining the party.
God donat. Tutaj piękna wymiana ognia dosłownie. Czuję, że nie mam opony. Bardzo to czuję. Nie mogę się rozpędzić. Ej. No, źle, źle to wyszło, no. Będą mnie jeszcze tak spychać chamsko, co? Pewnie, że jeszcze blokadę postawcie. Kurwa, zastrzelą mnie zaraz dosłownie przez szyby tego samochodu. Ja nie mam dwóch tylnych kapci, jest świetnie po prostu i widzę, że już i przód coś tam nawala, nie? Ten ja nie wiem, czy on do nich trafia w ogóle. Jest chyba pora wziąć, kurwa, sprawy w swoje ręce.
Break him in half. I got a beat on him.
Super. Wzięli mnie w kleszcze.
He's reloading. Rush him. I'm fucking stuck. Cover me while I reload.
Czemu tu nie ma autocelowania, co?
Damn it. What my shit? I got no move here. Fuck.
Run for cover.
God damn it.
Dobra, stracili samochody. Tego rozjadę bardzo, bardzo ładnie. Nie wiem, czy ja teraz zdążę się wyrobię w 6 minut dojechać. Ile ja mam? 3 km. Boże, ja nie mam w ogóle opon. To jest porażka totalna w tym momencie.
Wiecie, jakby jeszcze się dało naprawiać te samochody, to by było przewspaniale. Nie mówcie, że oni za mną jadą. Uszkodziłem im dwa samochody. Dobra, jest szukanie.
That was the last of them, I think.
Yeah, well, keep an eye out anyway.
You could have killed me. Put a bullet in my head and still fuck Marcano.
You got a question in there somewhere?
Yeah? Why didn't you?
Just didn't sit right. Look, you didn't do anything to me. As far as I can tell, you're just another person in the long line of folks Marcano's fucked over. Sometimes it's as simple as that.
Okay.
Wiecie, nie wiem też, czy mogę sobie zmienić w tym momencie samochód, bo w sumie by mi się przydało.
Thank you.
Nie, dojadę w 5 minut? Może dojadę, no jeszcze jest tylko 2,5 kilometra. Już no, dalej mówię w kilometrach, nie? Już tak mi jakoś chyba zostanie. <clears throat> Niestety jestem z Polski i mam system metryczny w głowie po prostu zakorzeniony tak mocno, że nawet jakbym zobaczył, że to są mile, to bym mówił pewnie, że to kilometry. Chociaż na dole wiem, że licznik jest w milach, ale ja nawet na niego nie zwracam uwagi, ile ja jadę. Tak summa summarum, także. God damn it. Dobra, ja nie no, wiecie co, nie, chciałbym zmienić auto, ale się boję, że gra coś po prostu spierdoli w tym momencie i nie zaliczy mi tego, gdzieś to już widziałem na jakimś kanale, że wziął sobie inny samochód i mu się coś zjebało. Oczywiście jest tylko, wiecie co, w tej mafii jest tylko taka swoboda wykonywania działań. Tak naprawdę nie ma, wiecie, nie ma jakiegoś tego, żeby to było fajnie przeprowadzone. Zresztą możemy przejąć sobie albo tą dzielnicę, albo tamtą w tym momencie, nie? Wolałem jednak rozwiązanie z Mafii 2, gdzie mieliśmy taki półotwarty świat. Gra nas praktycznie, wiecie, z misji na misję prowadziła za rękę, a pomiędzy misjami no dało się tam pojeździć, zmienić ciuchy czy coś. Chociaż gra cały czas, tam chłopaki z Mafii 2 zdobywali pieniądze i je tracili dosyć szybko. Na różne sposoby. <clears throat> No to policja wpadała, nam zabierała hajs, a to coś tam.
Can you keep this thing straight, man?
Aż, god damn it. Mamy chyba wszystkie cztery koła rozwalone tak w ogóle. Dokładnie, jedziemy na samych feluniach. Biedne felgi. 3 minuty, kilometr 200, dobra, damy chyba radę. Na samych felgach popindalać, to no nie jest to za ciekawy pomysł, wam powiem, ale...
Okej. Bardzo samochód nie skręca, także ciężko też się będzie pod górkę rozpędzić, ale chyba damy radę. Przynajmniej taką nadzieję, że damy radę. Oni nam cały czas nas szukają, nie wiem czemu. Gdzież im uciekliśmy, nie? <clears throat> Dobra, 2 minuty, 800 metrów. No, dojedziemy, dojedziemy na spokojnie. Nie ma się co spieszyć, bo to zaraz nam jakiś hajer wyjedzie. Będzie dzwon i będzie źle. Może, żebym tylko, wiecie, sobie skrętu nie przegapił, bo zanim później się kurna zawrócę i rozpędzę, to mi czas minie. Masakra jakaś. No tak to jeszcze nie jeździłem, wiecie co, w realnym życiu, nie? Jeździłem bez jednej opony, na jednej feldze gołej. No to nawet nie było tragedii, wam powiem, no. Szczególnie, że felga była z tyłu, także tam troszeczkę rzucało na zakrętach. Ale to naprawdę delikatnie. Okej, dojechaliśmy, dojechaliśmy. Jeszcze pewnie mam stanąć w jakimś odpowiednim kręgu, co? Okej. Aha. Trzeba było jeszcze wysiąść.
Lincoln, what's going on?
I need your help getting this man out of the city. He's in a lot of trouble with Sal Marcano.
<laughs> I don't.
Esta es la persona. This who you told me about?
Yeah, he's the one. Listen, Father, I'm really counting on you here. I got nowhere else I can take him.
Shit, I'm... All right. I know a Jesuit in New Mexico. He helps people in situations like...
What needs to happen right now? Marcano's gonna tear the city apart looking for him.
All right, I'll make the call. Pasa, por favor. Aquí estás a salvo.
Gracias.
I appreciate this.
Hurra, uratowaliśmy Alvareza, ale dalej mam szukanie. Nie wiem czemu. Boże, jakie to auto jest zniszczone. O, szukanie zniknęło. Świetnie. Dobra, to zamówmy sobie drugie auto. <laughs> Dobra, to już wytestowałem. Tego może nie będę brał. Tym już jeździłem. Tym chyba jeszcze nie jeździłem, nie? Leoparda brać czy Stalliona? Stallion to chyba jakiś taki, wiecie, Mustang będzie.
You get me a new ride in the French War?
Coś mustangowego, nie?
Just gonna take a squirt, then I'll get her out to you.
No, u ojca Jamesa też się możemy przebrać. No fajnie, że dorzucili tą opcję przebierania się, bo naprawdę tamten strój był tak spierdolony, że to porażka totalna była i tyle. Dobra, czy to będzie jakieś fajne autko?
Set of Hot Wheels, just like you ordered.
That's a big help.
Dobra, pojedziemy jeszcze, porozmawiamy sobie z Donovanem w tym odcinku. Okej. Nie jest jakieś dopieprzone, myślałem, że będzie lepsze. No nic, taki pony car, wiecie. Nie muscle, ale nie takie chujowizna, taki pośredniak taki. Między maslem a zwykłym autem, nie? Dzisiaj nie wiem, czym dokładnie się różniły muscle car od pony carów, bo się mówi na pony muscle i to jest takie, wiecie, wszystko takie upośrednione było dosłownie w pewnym momencie i pony cary stały się muscle carami. Nie wiem, kiedyś czytałem, że to długość pojazdu i coś tam i że to ma być takie i takie, ale szczerze do dzisiaj nie mam kurwa pojęcia, czym to się wszystko od siebie odróżniało. Dla mnie muscle car to jest samochód kurwa z dużym silnikiem i tyle. I wyglądającym masywnie. I który nie chodzi jak odkurzacz. Czego nie powiem o nowym Mustangu, bo...
Can you help me lose the law on South Downs?
All units in vicinity be advised. Suspect engaging with on-scene units.
Dobra,
All units, negative visual on suspect. Begin search in immediate vicinity.
w miarę szybko to kliknąłem. Ta policja przede mną dosłownie zniknęła. Nie wiem, co się odjebało, po prostu zajebałem w radiowóz, kurwa, no nie miałem w co, tylko w radiowóz.
Tommy Marcano brought in a counterfeiter from Cuba, right?
Sal spent a couple of months trying to print the money himself, but none of it was worth a damn. Color was wrong, printing was cockeyed, you name it. He needed someone who knew what the fuck they were doing. So he used his connections and found a man named Alvarez.
And this Alvarez was also counterfeiting money for Castro.
Most of our enemies counterfeit American money. Hell, some of our allies do too.
Sorry, he's gone.
What do you mean he's gone? All you had to do is drive down to the goddamn lighthouse and pick him up.
It's not my fault Alvarez is running all over the goddamn place. I wanted to lock his ass up, but you wouldn't hear of it. The last thing we need is Zarraga finding out that we treated his nephew like dog shit. You understand? Then Lincoln Clay comes in shooting the shit out of everything.
Lincoln Clay. Lincoln Clay! I'm so sick and fucking tired of hearing about this cocksucker. He's just one man. A fucking nigger. We're skating a thin line here, Tommy. You understand? This thing falls apart, we fucked. All of us.
So, what the fuck would you do?
What the fuck would I do? Listen here. This ain't rocket science. If that fucking nigger got to Alvarez, it means he knows about the plate. He's gonna come after him, you understand? Get your ass down to that motherfucking gym and protect them.
Yeah, sure. I'm on it.
This shit ends right here, right now. No more fuck-ups. Fuck me.
According to these reports, Tommy Marcano had the money press in a boxing gym he operated.
Tommy knew Lincoln was coming for the plates, but he felt he had to keep up appearances. The second he started canceling fights and shutting the place down was the second people started thinking he was out of his league. He wasn't about to allow that to happen.
How did Lincoln Clay gain access to the gym?
He had me track down a man named Alcee Bennett. Alcee is a small-time hustler that worked for Sammy until he double-crossed him and was kicked out of the Hollow. After that, he scratched out a living recruiting fighters for Tommy's jungle fights. If he vouched for Lincoln at the door, Lincoln could get in without a big ruckus. Alcee's by the briar patch, not far from here.
I'll stop by and say hello, see how he's getting along.
Have fun.
Okej, mamy porozmawiać z Alcee. I tu już mamy zabij Tomiego Marcano w tym momencie. Ile mamy? Mamy 26 minut. Dokładnie. O, i tak, to jest to. Stuknę w auto i ono odjeżdża. Czy ja mogę je zatrzymać, czy ono mnie rozjedzie? A nie, ja się przesuwam z nim, no tak, zapomniałem. God damn it. No jedyne wejście to wsiąść do niego i ono się może zatrzyma wtedy, nie? Dobra, czy ja mogę sobie... Tutaj mam dwóch informatorów, ta dzielnia jest już moja, to są informatorzy ostatnie z tego, dobra.
Czekajcie, bo w sumie Tommy Marcano to chyba miałem oddać dzielnicę Berkowi, to jest ta dzielnica, nie? Ta South Downs. South Downs. I tu będzie dla Cassandry. <clears throat> Dobra, ale zakończymy sobie w tym momencie, także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bye.